Zobaczmy lootboxa.
Spartiatix!
Przyszłość Marvel Rivals poniekąd stoi pod znakiem zapytania, ponieważ zamknięto oddział studia w Stanach Zjednoczonych. Oprócz tego w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie
Właśnie to jest niesamowite, <laughs> że tę grę Marvel Rivals robią Chińczycy. I fajne jest porównanie Kapitana Ameryki z tej gry względem Kapitana Ameryki z gry Avengers, jakoś tam się to nazywało, co jest przez Amerykańców robione, że Chińczycy, którzy, no niby tam się mówi, że jakaś wojna między nimi jest, tam jest handlowa i tam się tłuką dosłownie, drapią się o każdy, o wszystko, tak? A zrobili Chińczycy lepiej Kapitana Amerykę niż pieprzeni Amerykanie. Jak to jest w ogóle możliwe? Jak to jest możliwe, że zrobili... No to jest świat, w którym żyjemy, mówię wam, to są jakieś eksperymenty na ludziach, nie? Wszystko to jest Pepofoil, widzowie. 2 mm nas bronią przed asteroidami. Mamon miał rację, +1.
o twórcach Avowed, którzy wprowadzają do gry już pierwsze ważne zmiany, pierwszych statystykach dotyczących sprzedaży Assassin's Creed Shadows i pojawia się jeszcze kilka innych newsów, także subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco
<laughs> Niech Amerykanie <laughs> zrobią kapitana Bing czy Link. No w sumie, no. Chińczycy się przykładają do roboty nawet jak pracują za 0,1 dolara. No może tak być. No ciekawe to jest, nie? No bo to jest jednak Kapitan Ameryka, to jest w pewnym sensie symbol jakby, no jeden z najpopularniejszych takich postaci, która obrazuje Amerykę, nie? I lepiej go zrobili Chińczycy, no w Ameryce on wyglądał jak taki, no, szkoda ryja szczępić, nie? Zobaczmy dalej.
ze wszystkimi filmami, do tego wbijajcie na Instagrama, na którym codziennie pojawiają się newsy w szybkiej formie. No i jest to fajna opcja również pod tym kątem, że można przeczytać je w zasadzie w każdym miejscu.
Tak, Quinto co?
Wystarczy, że macie dostęp do internetu i telefon. No i pytanie, o co chodzi z tymi zwolnieniami w Edis? Czy będzie to pierwszy upadek Marvel Rivals po długim czasie, można powiedzieć, królowania
Kurde, szkoda, bo giereczka serio miała potencjał i naprawdę, ja mam wypieprzone na to, że ja mam wysrane na to Chińczycy, Amerykanie w dupę, Polacy. No dobra, Polacy akurat doceniam, jak robią gierkę, bo jestem porypany i się cieszę, ale tak to mam wypieprzony, że ktoś inny robi grę. Ja się w sumie cieszę, że gra jest dobra, nieważne przez kogo jest zrobiona. Rozumiesz, tak jak ludzie tam na przykład dawali argument, można to chyba do tego podciągnąć, nie? Że Wukong tam miał rekord na Steamie i ludzie tam przeciwnicy, tak, ale rekord przez Chińczyków. Co to za pieprzenie jest? Co za różnica, kto gra w gry i czyje są te gry? Wiecie, o co chodzi. Jeżeli gra jest dobra, trzeba to docenić, tyle no. Nie ma jakiegoś pieprzenia.
Jeżeli chodzi o hero shootery ostatnimi czasy. No może się tak wydarzyć, a to ze względu na to, że od teraz zespół pracujący nad grą to będą praktycznie sami Chińczycy, a zwolnienia dotyczą amerykańskiej części zespołu. W zasadzie to zamknęli cały amerykański zespół, więc możemy powiedzieć, że w tym momencie to tylko chińska część NetEase będzie pracowała nad rozwojem gry i może okazać się to poniekąd niebezpieczeństwem
Rosja nie wspieram. A, no tak. Daj spokój, Superman to dosłownie to, czym Ameryka chce się chwalić, chce tym być, a nowy wygląda... <laughs> Nie no.
dla Rivalsów.
Superman to...
Może, ale nie musi, natomiast rozwinę, o co mi tutaj chodzi. Marvel Rivals jest tak lubiane nie tylko ze względu na to, że są tam bohaterowie Marvela, którzy są lubiani przez społeczność, ale również dlatego, że gra jest darmowa, działa fajnie, oferuje ciekawe nowości, no i nie jest pay to win. A jak wiemy, chiński rynek w dużej części słynie z mobilek i z tego, że wprowadzają tam takie praktyki. Natomiast są to z mojej strony takie spekulacje, takie zwolnienia i tym bardziej usuwanie całego oddziału nigdy nie wygląda dobrze, na pewno stoi za tym jakiś powód.
Powiedzą.
Według NetEase powodem jest oczywiście optymalizacja dalszego rozwoju gry i cała ta decyzja wynika z powodów organizacyjnych. No i tutaj jest to takie standardowe gadanie, jak powiedzieć dużo, nie mówiąc tym samym
No, by po prostu nie wpłynęło to na jakość gierki i tyle. No jeżeli gierka jest serio dobra i się rozwija, to by było dalej dobrze, nie? No prosta piłka. Dobrze robią chłopaki, dobrze jest, dobrze, dobrze jest, dobrze robią. <laughs> Dzięki Krzychu za 29 lat, dzięki.
nic, bo nie został nam tutaj podany żaden konkretny powód i oczywiście, że nie będą się tutaj tym chwalić. Marvel Rivals wyszło ponad 2 miesiące temu, no i nie da się ukryć, że Amerykanie również pomagali, no i są odpowiedzialni za to, jak gra wygląda, jaki sukces odniosła i zostali potraktowani w ten sposób. I tutaj pozostaje też kluczowe pytanie, jak bardzo decyzyjny i ważny był oddział amerykański, jeżeli chodzi o studio, no bo z dostępnych informacji wynika, że miało liczyć mniej niż tuzin osób. Jedno źródła podają, że było to 6 osób, drugie, że 10, no ale mogły się tam znajdować osoby, które podejmowały jakieś ważne decyzje dotyczące rozwoju gry na terenie Stanów Zjednoczonych czy Europy.
Dobra, w dupa.
Marvel Rivals odeszły takie osoby jak reżyser oraz projektant poziomów i są to informacje, które
Ty nie no, reżyser to jest w sumie ważne. To pytanie, ty, to serio w sumie typ z Ameryki zatwierdzał to, jak ta gra wygląda? Bo mi nawet o sam wygląd bohaterów chodzi, nie o mechaniki, o gameplay. Bo patrząc na tą grę, a jak wyglądają często <laughs> teraz główne postacie w amerykańskich grach, to ciekawe, że może dlatego to zamykają, nie? Bo on miał czelność zatwierdzić wygląd postaci.
już mogą rozbudzić wyobraźnię i gdzieś tam można pomyśleć, że wpłynie to na grę, szczególnie w przypadku reżysera, który to jest mocno decyzyjny, więc tutaj może pojawić się jakieś zamieszanie. Natomiast reżyseria kreatywna leżała po stronie Chińczyków, a do tego te zwolnienia nastąpiły przed
TV gry, a co dali? Nie no, kreatywne rzeczy po stronie Chińczyków, no to w sumie pytanie, jak duży wpływ na to miał ten reżyser, nie? Ale no.
powrotem Overwatcha 2 do Chin. Trzeba przyznać, że w branży gier takie ruchy wyglądają niepokojąco, szczególnie jeżeli coś dzieje się tak nagle i zwalniane zostają ważne osobistości
Zobacz to.
A, że ten kapitana... Czekaj, ale to Superman teraz ma tak wyglądać? To dziwnie wygląda trochę, no. Szkoda w sumie, że tego Henry'ego Cavilla wypieprzyli. I on siedział jako Superman, tylko te filmy nie były tam za dobre, ale on akurat był chyba najlepszą częścią. W sumie tak samo jak w Wiedźminie, to jest gówniany serial, ale akurat Geralt był najlepszą częścią. On jakoś ciągnie te rzeczy, ale ma pecha, że wszystko poza nim w tych rzeczach są gówniane, no. Sadgę.
Jeżeli chodzi o dany tytuł. Jeżeli kiedykolwiek w Marvel Rivals pojawi się pay to win, no to twórcy strzelą sobie w kolano i cały ten sukces zostanie zaprzepaszczony.
No niestety Sanesa.
Dajcie znać, co o tym myślicie. Jeśli chcecie dostać prześwietne Red Dead Redemption 2 w najlepszej cenie, to grę znajdziecie na Instant Gaming.
Oho. Polecamy oczywiście od Lootboxa, no ale wiadomo, że tego, nie, że eneba w sercu.
Valve zrobiło naprawdę fajną rzecz, co prawda po latach, ale jednak. Dotyczy ona Team Fortress 2, ponieważ deweloper oficjalnie udostępnił kod źródłowy do gry, dzięki czemu gracze mogą sobie teraz stworzyć modyfikacje bez jakichkolwiek ograniczeń. Udostępnili oni narzędzia deweloperskie, żeby to gracze mogli tworzyć kolejne gry na podstawie właśnie Team Fortress 2, ale jest jeden warunek, te gry muszą być bezpłatne i może być to jakiś sposób na to, żeby utrzymać zainteresowanie grą, chociaż ludzi w Team Fortress 2 nie brakuje i trzeba sobie to przyznać.
Fajne. Ile ta gierka w sumie lat ma też?
Zdecydowana większość osób przy zapowiedzi Days Gone Remastered cisnęła po Sony i ludzie twierdzili, że jest to projekt, który jest krótko mówiąc niepotrzebny. Ja również tak twierdzę do tej pory, ale nie zmienia to faktu, że Days Gone Remastered
Niepotrzebny? Ciężko uwierzyć, że to jest w ogóle legalny w dupę produkt, żeby tak ludzi w dupę ładować jak Days Gone Remaster. To jest niesamowite, nie? I teraz nie oceniam oczywiście gierki samej w sobie Days Gone, ale żeby wypuszczać remaster, który dosłownie się niczym nie różni i kasować go za więcej niż kosztuje Days Gone obecnie, to jest chore po prostu. No to jest jakieś nieporozumienie w dupę.
jest wśród 10 najlepiej sprzedających się preorderów na PS Store. Wśród takich gier jak rzecz jasna Assassin's Creed Shadows, Elden Ring Nightreign czy Monster Hunter Wilds. I czy mnie to dziwi? Z jednej strony tak, z drugiej strony nie. No bo Days Gone to naprawdę lubiana marka, dużo osób tęskni za przygodami Deacona St. Johna. Do tego dochodzi sprawa update'u za 10
No ale mogą sobie tęsknić, no ale to jest remaster gry, która dosłownie nic nie zmienia, no w dupę, no. No to jak to? Tego się nie da w ten sposób wytłumaczyć chyba, czy da się, widzowie? No to jest jakiś po prostu skok na kasę, no.
dolarów, który według wielu osób jest całkiem korzystny. No muszę przyznać, że jest to inna sprawa niż wydawanie kolejnej gry za ponad 250 zł i że to już
No ta gra kosztuje 220, znaczy on mówi, że da się zupgrade'ować, tak? Za 10 dolarów, czy tam 20 jest z podstawowej wersji do zremasterowanej. No ale no...
To też jest popieprzone, że to tak jakby patch do Wiedźmina Next Gen kosztował pieniądze, żebyś sobie go zainstalował, albo patch do Cyberpunka 2.0. No przecież to jest po prostu chore w dupę. To jest chore, że patch do gry, który praktycznie nawet nic nie zmienia, kosztuje pieniądze jakiekolwiek, no. To jest popieprzone.
Lepszy ruch niż wydawanie tych remake'ów The Last of Us
To tak, widzowie, to jest coś takiego, jakby Lejsy, jak wymieniają co jakiś czas paczkę, nie? Albo inne produkty, nagle ich cena skakała o 25% za każdym razem, jak to zrobią. Teraz Lejsy to by kosztowały ze 100 zł taka paczka chipsów, bo remaster paczki zrobili 10 razy <laughs> przez 20 lat. No to też jest absurdalne w dupę. No dosłownie zawartość się nie zmienia, ale powiedzmy ta zewnętrzna rzecz z naklejką remaster, no oczywiście to się <laughs> zmienia, no. Lay's remaster, prosto z pieca w dupę. Spali ci portfel, 500 zł paczka.
za pełną cenę. I dajcie znać, jaki waszym zdaniem ukaże się kolejny remaster, remake, tylko nie piszcie tutaj Bloodborne'a, bo wszyscy wiemy, że w najbliższej przyszłości tego nie będzie.
Miyagi, proszę.
Ale szczerze mówiąc, nie dziwię się, gdy zaraz
I zobaczcie, tutaj mają gierkę do zremasterowania, która działa w 30 FPS-ach i ma słabą rozdzielczość. Mogliby to spatchować, ulepszyć tekstury, dodać FPS-y, ale tego nie zrobią. Zamiast tego dadzą naklejkę remaster na Days Gone i wpieprzą to graczom i oni to jeszcze w dupę kupują. No to jest... <laughs> Nie dzieje się to, no.
zobaczę remaster God of War'a. I nie tego God of War'a, tylko God of
Dobranoc, Sanesa, papa, papa.
War'a z 2018. Pojawiły się nowe informacje na temat Assassin's Creed Shadows od nie byle kogo, bo Toma Hendersona, czyli jednego z najbardziej uznawanych insiderów w branży gier, i podał on jego zdaniem wiarygodne statystyki dotyczące sprzedaży Assassin's Creed Shadows, dotyczące preorderów, które już od jakiegoś czasu można składać, i stwierdził, że informacje na temat statystyk przekazały mu źródła, które są blisko powiązane z projektem.
No wyjdzie. Remaster God of War.
Według Toma Hendersona Assassin's Creed Shadows ma dużą szansę na sukces sprzedażowy i przyrównuje tutaj sytuację do Assassin's Creed Odyssey. Stwierdził, że preordery Assassin's Creed Shadows mają sprzedawać się dwa razy lepiej niż preordery Star Wars Outlaws, czyli gry, która no nie odniosła dużego sukcesu sprzedażowego i była strzałem w kolano, jeżeli chodzi o francuskiego dewelopera. No i właśnie, o jakich liczbach tutaj konkretnie mówimy? Mówi się o około 300 tysiącach egzemplarzy w preorderach i Tom Henderson zaznacza, że gra musiałaby sprzedać jeszcze 100 tysięcy, żeby dorównać Odyssey, a mają na to jeszcze miesiąc i szansa jest całkiem spora. Oczywiście to, że Shadows sprzeda się na jakimś poziomie, było wiadome. Pytanie, jak gra się ostatecznie przyjmie, bo to też jest bardzo ważne, wręcz kluczowe, jeżeli chodzi o obecną i przyszłą sytuację Ubisoftu, no bo jest to seria, którą niektórzy kupują z zamkniętymi oczami, dosłownie nie zastanawiają się, tylko widzą Assassin's Creed i mówią:
Dobrze, że to nie ma znaczenia, bo firma upadnie.
Kurde, porypane to jest, nie?
Biorę, bo jest to na tyle popularna IP, że niektórzy się naprawdę dwa razy nie zastanawiają. Oczywiście nie ma co preorderowania popierać, ale to już chyba wszyscy wiemy. Premiera 20 marca na PC-tach i konsolach obecnej generacji. Dostaliśmy
Tamai liczył mniej więcej, musieliby sprzedać 5 milionów, żeby osiągnąć sukces. Kurde, w dupę, jak oni sprzedadzą 5 milionów. Nie no, może, no wątpię, że ta gra będzie dobra. Po tym jak gameplay pokazali, no to samo we Avowed pokazali gameplay w sumie. No dużo no nie odbiegał ten gameplay od tego, jakie to było. Niestety tragiczne. I tutaj raczej będzie tak samo. No gameplay pokazali chyba prawie miesiąc temu już. Dużo się pewnie nie zmieni do tego czasu. No popieprzone to jest, nie? Że oni rzeczywiście są, jest szansa na to. Bo to jest ta Japonia, na którą dużo ludzi czekało. Gdyby nie te gówniane kontrowersje, to pewnie by to, no to byłoby raczej taki pewniak. Ale że oni muszą to gówno wpieprzać do tej gry. Nie wiem, po co sobie tak to robią, kija w szprychy dają.
nowy gameplay z Crimson Desert, warto sobie na niego rzucić okiem.
Nie lubaj, nie pisz tak.
Jest to projekt nazywany przez niektóre osoby koreańskim Wiedźminem, mi to bardziej przypomina jakieś takie rzeczy typu Gra o Tron i gra zapowiadała się naprawdę obiecująco.
Bo się boję, że serio dostanie.
Patrząc na pierwsze gameplaye, można było tam zauważyć, że znajduje się tam dosłownie wszystko.
Właśnie, co z tą grą?
Jest tam bieganie po ścianach, elementy asasyna, elementy fantastyczne. Było tam tego naprawdę sporo, gra wydawała się być dość wymagająca i spójrzcie sobie tylko, jak to wygląda.
A to wyszło?
Dodam tylko, że gra ma zaoferować sporą kampanię fabularną, ma być to tylko i wyłącznie tytuł single player, no i teraz mija już praktycznie 6 lat od zapowiedzi, więc kawał czasu, nadal nie mamy oficjalnego terminu premiery. No i bardzo dobrze, no bo patrząc na to, jak wygląda tutaj kamera, jak się ona zachowuje, wydaje mi się bardzo losowa w wielu momentach, no to jest to rzecz, która na pewno wymaga zmiany, bo jest to bardzo istotna kwestia, jeżeli chodzi o takie gry, które wymagają od nas udziału w starciach z bossami, no bo tutaj niewątpliwie będą jacyś wymagający przeciwnicy i na ten moment jest to największy problem tej gry.
To nie ten nowy Assassin, to inna gra.
Jeżeli chodzi o tekstury, szczególnie pancerze, no to one wyglądają naprawdę spoko, elementy otoczenia, no trudno tutaj powiedzieć, bo cały czas mamy ten efekt takiego smużenia przez te wszystkie particlesy, które dosłownie wylewają się z ekranu, no i nie pomaga też ten bitrate YouTube'owy, który jest tutaj tragiczny na tym materiale, no i szczególnie to widać przy krzakach, fajnie, że mamy
Co za gra? Crimson Desert? Czy jakoś tak? No, coś takiego.
tutaj chociaż elementy wiatru. Ten padający śnieg mówi wszystko o tych całych particlesach w grze. No wyglądają one po prostu, jakby były wklejone i bardzo przeszkadzają, muszę powiedzieć.
<laughs>
Nie tylko kamera, ale również ten
To jest gierka, która podobno miała być multiplayer, jak Black Desert, coś takiego, jest taka gra, czy jak to się nazywa? Taka gierka MMO. To miało być tego typu gra, ale uznali, że zrobią singla i tyle. I będzie single i powstaje już bardzo długo.
element. Natomiast jeszcze raz muszę powiedzieć, że przez kamerę nie robi to dobrego wrażenia. Wczoraj premierę miało Avowed. Tutaj macie statystyki na Steamie, a
Nie no, premierę już miało, no teraz to jest druga. Jak to w ogóle nazwać, ty?
Jak to w ogóle nazwać? Tak się zastanawiam. No bo przecież... No każdy mógł sobie kupić dostęp do tamtego, wiadomo, 100 zł drożej. Ale no w dupę.
Tak wyglądają recenzje. No i wiele osób krytykuje dużo, dużo elementów, jeżeli chodzi o ten tytuł.
Makoń. No żadna gra teraz nie będzie wychodzić, to nie mam na co nawet.
Walka i narracja, no to takie rzeczy, które ciężko będzie zmienić, ale twórcy zdecydowali się na poprawienie chociażby grafiki.
Jak będzie jakaś premiera.
Jeżeli chodzi o konsolę, a dokładnie Xbox Series X, no to poprawili cienie w trybie wydajności. Nasi towarzysze podczas starć będą mieli teraz więcej HP, nie będą ginąć tak często. Poprawiono też balans.
To jest... Czekaj, bo on patch mówi, że wyszedł już, tak? O, to poczekajcie.
Narracja, no to takie rzeczy, które ciężko będzie zmienić, ale twórcy zdecydowali się na poprawienie chociażby grafiki. Jeżeli chodzi o konsolę, a dokładnie Xbox Series X, no to poprawili cienie w trybie wydajności.
A.
Nasi towarzysze podczas starć będą mieli teraz więcej HP, nie będą ginąć tak często. Poprawiono też balans rozgrywki, starcia z wrogami. Dostaliśmy też poprawki w kwestii bugów i część z nich została usunięta. A aktualizacja waży 2 giga, przynajmniej na konsoli Xbox Series X. No i dobrze, że twórcy coś tam działają, ale wiadomo, że nie wszystko da się tutaj poprawić. Ja dziękuję za obejrzenie, sprawdzajcie
<laughs> Nie wiem, czy w ogóle da się tę grę naprawić. Chociaż kurde, no nie wiem, jakby wpieprzyć 700 giga modów jak do Skyrima i wtedy to jest zupełnie inna gra, to kto wie, no to w taki sposób to się da wszystko naprawić. No tylko czy to jest możliwe? <laughs> Kto wie, no kto wie, kto wie? <laughs> Remake muszą zrobić. Remake i luj. Zobaczę ten komentarz, to jest od Lootboxa, tak? Remaster Days Gone mnie rozpieprzył na łopatki. Tak właśnie dla tych gier warto było kupić PS5. Ja mam edycję kolekcjonerską w steelbooku z figurką motocykla. Poza tym trzeba wspierać Sony, żeby mieli pieniądze na nowe gry. Najpierw musimy pokazać, że tego chcemy, kupując remastery. Sony piękny ukłon do graczy. Jedynie $10 za remaster to jak za darmo. Większość youtuberów też ma zamiar kupić, żeby wspierać Sony. Co to w dupę jest, ty? Dobra, powaga teraz, nie? Wiecie co? Kogo lepiej wesprzeć? Owsiaka, co zbiera na respirator? Nie, pieprzyć to! Po co jakimś dzieciom? Wesprzyjmy miliardową korporację pieniędzmi, żeby miała na nowe gierki dla nas. Brawo, brawo. Wesprzyjmy miliarderów, żeby wypuścili nam większą gówno na klatę, tylko po to, żebyśmy mogli to opędzlować ze smakiem. Super, brawo. Brawo. Super, czekam na więcej gówna. Czekam. Już z łyżeczką czekam i z ojcem tego śmiecia w dupę Omogoat. Śmieciu w dupę, ty koneserze gówna, co ty pieprzysz, nie wyrobię. No co za w dupę debil. Rozumiesz, że przez takich ludzi potem się takie rzeczy dzieją?
Jak można chwalić coś takiego? Ja rozumiem, że on to może kupić w ramach ciekawości, tak? Że ktoś to może serio kupić w ramach ciekawości, chociaż lepiej zobaczyć na YouTubie, no. Ale już jak ktoś to kupi, okej. Ale on to chwali i pisze, że to kupuje, żeby Sony miało budżet na kolejne gry, no Jezus.
Blank Beats Production.
Husaria! Mamy znowu szansę przejąć Europę! Husaria! Husaria! Mamy szansę! Obudźcie się, Polacy! Husaria!